Zagrywka. Trudną zagrywkę przyjął naprawdę w punkt. Nie musiał się zupełnie przesuwać Stelmach. Mógł z nią zrobić wszystko, co chciał. I zagrał, rozegrał tak, że bez problemów udało się zdobyć dwudziesty drugi punkt.
Zagrywa Grzesiek Kokociński.
dwadzieścia dwa do dwudziestu. I na zagrywce Grzegorz Kokociński. Ten manewr udał się w pierwszej partii. Jego serwis przyniósł punkt. Tym razem z trzeciego metra rozgrywał Lipiński, ale przebił się bardzo spokojnie
Dwudziesty pierwszy punkt gości na zagrywce Jarosław Stancelewski.
Sorok. Bartłomiej Soroka, który w dwutysięcznym roku zajął czwarte miejsce w Mistrzostwach Polski z Kazimierzem Płomieniem. Wcześniej grał w S M S-ie Rzeszów w bloku. Zasięg trzysta dwadzieścia trzy centymetry. Tak, to mijanie było zbyt, za dużym łukiem puszczone i w związku z tym Jarosław Stancelewski mógł popisać się taką interwencją.
Skutecznie goście remis sto dwadzieścia dwa i o przerwę dla swojego zespołu prosi trener gospodarzy Ireneusz Mazur.
Ten pad mógł przygotować, wyskoczyć i wybronić. Na pewno to nie było udane mijanie. dwadzieścia dwa do dwudziestu dwóch. O czas poprosili trenerzy Mazur i Gościniak. Ale powiem szczerze, że specjalnie jakichś uwag nie przekazują zespołowi. Zespół, no w tej chwili Mazur dopiero rozpoczął. Myślę, że w tej chwili omawiają kolejną akcję. No nie ma uwag, dlatego że zespół gra dobrze, bo to są minimalne błędy w końcówkach z jednej i z drugiej strony, które zadecydują o tym, kto wygra drugą partię. Jeżeli zwycięzcą będzie Galaksja, no to sytuacja tej drużyny będzie bardzo dobra. Choć przypominam, że w sezonie zasadniczym Częstochowianie prowadzili dwa do zera i przegrali. Gra się do trzech wygranych setów, podobnie jak w Mistrzostwach Polski gra się do trzech wygranych spotkań.
dwadzieścia dwa do dwudziestu dwóch zagrywa Jarosław Stancelewski.
I na zagrywce Jarosław Stancelewski. Przed finałem. Dwa dni normalnego treningu na pełnych obrotach. Na pewno nie jest w najwyższej formie, nie jest w stanie grać całego spotkania. A teraz proszę, z jakim poświęceniem.
Grzesiek Szymański.
Piłka wybroniona, próbował Szczerbaniuk, w zasadzie uderzył ją nogą. Do końca biegł za nią Soroka. Zabrakło trochę miejsca na parkiecie. dwadzieścia trzy do dwudziestu dwóch i w tej chwili całe trybuny na stojąco, wszyscy kibice na stojąco.
Grzesiek Szymański.
I autowy serwis Szymańskiego.
dwadzieścia trzy do dwudziestu trzech zagrywa Piotr Lipiński.
Ogromne pretensje ma do samego siebie Grzegorz Szymański. A serwować teraz będzie Piotr Lipiński. Czwarte miejsce na Mistrzostwach Europy Juniorów. Grał w A Z S-ie Olsztyn, w S M S-ie Rzeszów, a od dziewięćdziesiątego ósmego roku w Mostostalu. To był lekki atak Szewińskiego, a z drugiej strony Papke był bardzo wyrzucony na skrzydło.
Skutecznie goście dwudziesty czwarty punkt
Mógł tylko atakować po skosie.
i o drugą przerwę dla swojego zespołu prosi trener Ireneusz Mazur.
I w zaskakująco łatwy sposób przebił się że przez podwójny blok. dwadzieścia cztery do dwudziestu trzech. Pierwsza piłka setowa dla Mostostalu. I o czas ponownie poprosili w bardzo krótkim odstępie czasu Mazur z Gościniakiem.
Sytuacja powtarza się z pierwszej partii. Tam również dwadzieścia cztery do dwudziestu trzech prowadził Mostostal, ale seta wygrała Galaksja. Jak będzie tym razem, zobaczymy. Najważniejsze na pewno teraz dla gospodarzy skutecznie odebrać zagrywkę, wykonać szybką akcję, być może przez środek.
Prowadzenie w drugiej partii Mostostalu Kędzierzyn dwadzieścia cztery do dwudziestu trzech.
Jeżeli oczywiście będzie dobre, dobry odbiór i wyrównać stan pojedynku.
Druga przerwa dla gospodarzy. Dobiegła końca pierwsza piłka setowa dla gości.
Pierwsza piłka setowa i na zagrywce Piotr Lipiński.
Na zagrywce Piotr Lipiński. Grzesiek Szawański po dwadzieścia cztery.
Bardzo ładnie teraz należy pochwalić Nowaka, który najpierw asekurował po odbiorze zagrywki Stelmacha, czy odbierze.
Zmiana w drużynie Mostostalu, opuszcza plac gry Piotr Lipiński.
Później markował uderzenie z krótkiej i w sumie Szewiński atakujący z drugiej miał tą możliwość umieszczenia piłki między rękami a siatką rywali.
Na boisku pojawia się Marek Kardos, a na zagrywce Michał Bąkiewicz.
Nie przełożyli do końca rąk Kędzierzynianie. dwadzieścia cztery dwadzieścia cztery, a więc znów na przewagi. I zagrywa Michał Bąkiewicz. I zagrał bardzo źle. dwadzieścia pięć dwadzieścia cztery. Druga piłka setowa dla Mostostalu.
dwudziesty piąty punkt Mostostalu, dwadzieścia pięć do dwudziestu czterech. Na zagrywce Bartłomiej Soroka.
Zagrywać będzie Bartłomiej Soroka. Dwumetrowiec ważący dziewięćdziesiąt osiem kilogramów. Ale zagrał, zaserwował też bardzo źle, bardzo autowo i po dwadzieścia pięć.
Remis po dwadzieścia pięć. Zmiana powrotna w drużynie gospodarzy, wraca na boisko Damian Dacewicz, a na zagrywce melduje się Marcin Nowak.
Bartłomiej Soroka przyszedł do Mostostalu jedenastego kwietnia ubiegłego roku, a my w tej chwili oglądamy zmianę powrotną. Jest już na boisku Dacewicz za Grzegorza Kokocińskiego, dwudziestojednolatka, a na zagrywce Marcin Nowak. Źle sobie tą piłkę wyrzucił, ale poradził sobie. Przeszła po taśmie na drugą stronę, ale dobrze odegrana, odebrana.
Skutecznie goście dwudziesty szósty punkt.
Ładnie, spokojnie rozegrana na krótką. No i Szczerbaniuk nie byłby sobą, gdyby takiej okazji nie wykorzystał.
Zagrywa Robert Szczerbaniuk.
dwadzieścia sześć dwadzieścia pięć. Trzecia piłka setowa dla Mostostalu. Nie wszystko. Wiele zależy od tego serwisu. Robert Szczerbaniuk. Dobry, chociaż nie za mocny. Piłka przechodząca. No takie troszeczkę plażówki, ale mogło to się podobać. Bardzo dobrze zachował się Panas.
Stelmach jako obrońca. No i bardzo szczęśliwie Szymański. Chociaż sędziowie pokazują boisko. Jacek Plewnia podchodzi w tej chwili do sędziego głównego. Sala protestuje. Trudno się dziwić. Mostostal przechodzi już na drugą stronę. I po konsultacji piłka przyznana Galaxii. Widać wyraźnie piłka autowa.
Remis dwadzieścia sześć do dwudziestu sześciu.
Na naszej powtórce my nie mamy wątpliwości, takiej powtórki oglądać nie mogą zawodnicy.
Na zagrywce Andrzej Stelmach.
Mają do sędziów pretensje zawodnicy Mostostalu. Ale jest po dwadzieścia sześć i tylko to się w tej chwili liczy. I znów na stojąco kibice w hali. Stelmach, bardzo lekka zagrywka. I atak z krótkiej przez Jarosława Stancelewskiego. Mimo bloku, mimo faktu, że Dacewicz spodziewał się takiego ataku. Piłka po rękach na aut. dwadzieścia siedem dwadzieścia sześć. Czwarta piłka setowa dla obrońców tytułu mistrzowskiego.
Zagrywa Paweł Papke.
Paweł Papke zaryzykuje, czy będzie starał się trafić w pole? Starał się przede wszystkim trafić w pole. I tym razem Radosław Panas. W tej chwili Galaksja gra niemal wszystkie piłki, atak ze skrzydła, a mimo to zdobywa regularnie punkty. Jest po dwadzieścia siedem.
Zagrywa Radek Panas.
Set trwa już trzydzieści minut. Pół godziny gry, cały czas na styku. Piłkę miał trudną Kardos do rozegrania. Stancelewski atakował też niedogranej, a z boku po sk- ze skrzydła po skosie Michał Bąkiewicz. dwadzieścia osiem dwadzieścia siedem dla Galaxii. Cztery obrony set, obronione setbole. Zmiana w zespole gości. Za Jarosława Stancelewskiego wszedł Marcin Prus. I ożyły trybuny.
Zagrywa Radek Panas.
A na zagrywce Radosław Panas. Kardos na pewny punkt do Pawła Papkego.
Skutecznie goście remis dwadzieścia osiem do dwudziestu ośmiu.
A ten niezależnie od tego, jaki jest blok, ilu jest zawodników w bloku, w większości przypadków przebija się.
Na zagrywce Wojciech Serafin.
W playoffach to jest najlepszy atakujący Polskiej Ligi Siatkówki. Zresztą to nie jest niespodzianka. Paweł Papke wielokrotnie wybierany do szóstki sezonu, szóstki marzeń.
W obronie także dobry rezultat, dziewiąte miejsce, jeśli chodzi o skuteczność zagrywki, jest w tej chwili dziesiąty, ale również jest najskuteczniejszym zawodnikiem, jeśli chodzi o zdobycze punktowe. No ale w tej chwili znakomicie gra również Michał Bąkiewicz. Druga piłka setowa dla Galaxii, dwadzieścia dziewięć do dwudziestu ośmiu. Ale zwrócili Państwo uwagę, niemal wszystkie ataki w tej chwili, w tych decydujących momentach Galaxia wyprowadza ze skrzydeł. Dacewicz na siłę nie odebrał tej piłki. <laughs> Rafał Musielak. trzydzieści do dwudziestu ośmiu. Wygrywa Galaxia i prowadzi dwa do zera. Jesteśmy po drugiej przerwie technicznej. Prowadzą w tej chwili goście czternaście.